Nie wiem, tu już coś nagrywa, ale ja nie wiem, o co tu chodzi.
Wiki 0A. Ale ja mam dużo kasy. Idę do domu mojego. Nie, nie jest, ja też mam dużo kasy? Nie. A co masz? Dużo kasy, haha. A ja nie mam nic. Ja też nic nie mam. Wow, jak ładnie wszystko się jest woda. Jem, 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 jem. Jest ładnie, jest ładnie, dzieci. Już jest nasz dom. Patrzcie, ile mamy kasy. Może my coś kupili. Chlebek jakiś i czekoladkę. Tak, ja chcę czekoladki i ser. Chcę czekoladkę i kolę. Okej, idziemy kupić. Co pani chce? Ja chcę czekoladkę, kolę i serki. Okej. A co jeszcze? I to wszystko. Proszę. Czekoladka, serki i kola. Dziękujemy, kujemy, kujemy. Proszę. Miau, miau, miau. Jakie ja mam miłe łóżka. No i to ta. To tam. To ja. Wiki. A to ty, Wiki. Chodź, chodź. Hej. Okej, okej, idę do ciebie. Już. Uuu, jaki piesek, jaki kotek. Ui. No kotek, kotek, dzieci. Ui, ui. Jaki lasek. Ho, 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 jestem Mikołajem. Co dzieci chcą? Ja chcę czekoladkę i lalę. A ja chcę kocki Lego i serki. Ho, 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 jeszcze dzieci są? Nie, nie chcę, nie chcę. Boże, beset. Kuję, czekuję. Boże, kochane dzieci, Boże. Miau, miau. Miau, miau. Miau, miau. Miau, miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Chcę malinki. Okej. Chcę malinki. Okej. Niam, niam, maliny. A mam, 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 a mam, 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 a mam, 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 mam. O, choinka jest. I pesety.
Ale my mamy dużą choinkę. Mamy, a tata kupił. Tak, tak. Uuu, jestem duchem kotkiem. Hej, hejka, hejka. Boję się tego kotka ducha. Nie bój się. Nic. To jest kotek duch. On jest miły. Proszę, ojcekuję, ojcekuję. Proszę. A, duchy, duchy. Duchy, duchy, mamo. Duchy są. Boję się. Bój się. Nic. Okej.
Nazwisko i imię.
Sese.
Policzyć, czy ma pan wszystkie te same robaczki, które pan miał jeszcze godzinę temu.